Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z T B R-em majowym, w którym pokażę Wam, jakie książki planuję przeczytać w tym miesiącu. Kochani, ja korzystam z okazji, że jeszcze za oknem nie jest aż tak bardzo ciepło <laughs> i mogę nosić... Właśnie zobaczyłam moją sąsiadkę, która opala się w kostiumie kąpielowym, a ja chciałam powiedzieć, że mogę jeszcze nosić sweter i się nie topić w tym pokoju. Okej. <laughs> Przypuszczam, że jutro i czy pojutrze, czy w ogóle w następnym tygodniu już tutaj będzie tak ciepło, że no, sweter pójdzie do szafy i trzeba będzie wyciągnąć sukienki, krótkie rękawki i tak dalej. Ale słuchajcie, dzisiaj u mnie w pracy odbywał się niegrzeczny live, ponieważ ruszyła dzisiaj sprzedaż niegrzecznego boksu, także stwierdziłam, że skoro jestem pomalowana, skończyłam pracę, jest godzina siedemnasta trzydzieści, jest dobre światło, to mogę nagrać w sumie T B R na ten miesiąc. Chciałam go nagrać wcześniej, ale pojawiały się reading vlogi, miałam inne plany i dzisiaj planowałam udostępnić zakurzony maraton, to znaczy dzisiaj, wy to oglądacie w czwartek, więc planowałam udostępnić vloga z zakurzonego maratonu, ale wtedy T B R pojawiłby się już później i to byłoby bez sensu. Także zamieniłam trochę kolejność, dzisiaj pokażę Wam, co planuję przeczytać, a w niedzielę będzie vlog z zakurzonego maratonu. Mam tutaj pięć książek przygotowanych i to nie jest wszystko, bo udało mi się już teraz, jak dotąd, przeczytać Hardland. W zakurzonym maratonie też przeczytałam książki, więc już ich nie będę uwzględniała w tym T B R-ze. Ale jeżeli uda mi się przeczytać tych pięć pozycji plus te, które ostatnio przeczytałam, no to to będzie bardzo satysfakcjonujący wynik. No ale przejdźmy już do tego, co tutaj jest i co bardzo chciałabym skończyć w tym miesiącu. Zacznę od tej książki, którą teraz czytam, mianowicie jest to Niespełniona miłość wydziedziczone Mirosławy Karety. Ja już kiedyś, dwa lata temu chyba, czytałam książkę autorki. Recenzja pojawiła się, kiedy nagrywałam vlogmasy, bo to był grudzień. Pamiętam jeszcze właśnie, jak była choinka i, i ja czytałam tą książkę. To były kolorowe szkiełka, a jeżeli chodzi o Niespełnioną miłość, to jest to drugi tom, ale nie trzeba czytać pierwszego, żeby dowiedzieć się, co jest w drugim. Bardziej są to takie odrębne e, historie. Chodzi tutaj bardziej o to, że jest to seria Wydziedziczone. E, I ja już zaczęłam tą książkę czytać. Co mnie najbardziej przekonało do tej historii, to że mamy tutaj przedstawioną historię młodej dziewczyny, która przebywa, przebywa, przybywa do miasta w dziewiętnastym wieku i wszystko jest dla niej nowe. Zaczyna pracę ponad swoje siły u rzeźnika i nie widzi za bardzo możliwości, jak się z tej codzienności wyrwać, jak zmienić swoje życie i wtedy przychodzi jej ktoś na ratunek. I jak ja to przeczytałam, to od razu pomyślałam, że pewnie tutaj będzie jakiś mezalians albo coś w tym stylu, a Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, a ci, którzy mnie nie znają, to <laughs> pewnie nie wiedzą. Nie, to nie miało sensu. W każdym razie taka informacja. Ja bardzo lubię wątek mezaliansu w książkach, zwłaszcza, wiecie, jak czytam te wszystkie romanse historyczne i tam pojawia się jakiś romans między um, pokojową a jakimś arcyksięciem, czy, czy coś w tym stylu, to ja już jestem kupiona. I tak pomyślałam, że może tutaj być taki wątek, więc um, przeczytam, dam Wam znać na pewno na Instagramie, co i jak i, i zobaczymy, czy będę tak podekscytowana podczas czytania. Także to jest pierwsza książka, którą bym chciała teraz przeczytać. I tak może pójdę po kolei, jak bym chciała te książki poznawać. Następna, po którą na pewno sięgnę, o której Wam więcej powiem też na kanale, z którą będzie reading vlog, będzie to najnowsza powieść Anny Haber, Do wesela się wyrobię, od czwartej strony. Możecie sobie zobaczyć tutaj okładkę. Ja czytałam dwie poprzednie książki Anny Haber i jak wiecie, jak coś to odsyłam do tych filmów, bardzo je polecałam. Są to zazwyczaj takie luźniejsze historie, w których poznajemy sympatycznych bohaterów, ale jednocześnie autorka też tutaj, to znaczy nie wiem czy tutaj, ale w tych dwóch poprzednich pozycjach przemycała takie istotne kwestie, które też nas dotyczą. W Zaproś mnie na Pumpkin Latte tam był poruszony temat badania piersi, raka piersi i tak dalej, i tak dalej. Więc jak widzicie, te tematy, które są ważne też dla nas, są wplecione w tą historię bohaterów. I tak samo było to tylko Zimowy Blues. No i jestem ciekawa, jaki temat tutaj zostanie poruszony, ten temat poboczny, ale który jednocześnie też jest ważny. Więc to jest książka, którą na pewno chciałabym przeczytać w takim vlogu, może dzień ze mną, co wy o tym myślicie? Jeszcze takiego filmu na moim kanale nie było, a ym, pomyślałam, że fajnie byłoby to w sumie nagrać, bo widziałam taki film między innymi u Oli, Książkowy Freak, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, i w sumie byłaby to też jakaś forma vlogowa, ale z drugiej strony byłby to tylko jeden dzień i coś bym na pewno Wam o książce powiedziała. W ogóle ostatnio na Instagramie zadałam Wam pytanie, bo sporo z Was też do mnie pisało wiadomości prywatne, że tęsknicie za takimi luźniejszymi filmami, w których byłoby więcej tych wstawek vlogowych, gdzie nie mówiłabym tylko i wyłącznie o książkach, ale ogólnie mówiła po prostu, tak jak to ma miejsce podczas kiedy nagrywam vlogmasy. I ja pomyślałam, że zadam Wam pytanie, czy rzeczywiście chcecie takie filmy, i większość z Was, tam tych odpowiedzi było naprawdę bardzo dużo, odpowiedziała, że reading vlogi są spoko, ale że chcecie więcej takich luźniejszych vlogów, więc to jest dla mnie jakiś sygnał. Ja się z tego powodu bardzo cieszę, postaram się sprostać Waszym oczekiwaniom i na pewno zaczną się tutaj pojawiać takie luźniejsze vlogi. Ja chyba też o tym wspominam w Zakurzonym Maratonie, teraz już nie pamiętam, ale na pewno tam też ten temat poruszę, bo tam będzie więcej takich pewnie luźniejszych wstawek, chociaż nie wiem, bo jeszcze tego filmu nie zmontowałam.
W każdym razie kolejna książka, po którą chciałabym sięgnąć, jest to właśnie ta najnowsza od Anny Haber. Jak to dziwnie powiedziałam, Haber. <laughs> Następnie, co my tutaj mamy? Czarne mleko Elif Shafak, czyli jest to właśnie ta książka, której nie mogłam się bardzo, bardzo doczekać. I to wszystko właściwie przez Magdę z klubu książki. Wczoraj na klubie książki o tym rozmawiałyśmy i Magda właśnie mówiła o tym, jakie towarzyszyły jej emocje podczas czytania, kiedy sięgnęła po to pierwsze wydanie, które miało swoją premierę kilka lat temu. Jak nawet nie wiem, czy nie ponad dziesięć. W każdym razie właśnie Magda powiedziała, że jest to jej ulubiona książka Elif Shafak i zwracała uwagę, że te książki potem jakby nie tyle co odnoszą się do siebie, o ile dobrze zapamiętałam, ale one gdzieś tam mają jakąś nić, która je łączy i można w sumie się um, um, bawić w takiego detektywa, łącząc te, te historie. Ja poczułam się jeszcze bardziej zaintrygowana, bo ja czytałam poprzednie książki autorki. Czytałam, nawet tutaj mam dziesięć minut i trzydzieści osiem sekund, to była pierwsza książka, którą przeczytałam Elif Shafak. Następnie sięgnęłam po Bękarta ze Stambułu i po czterdzieści zasad miłości. O tych dwóch ostatnich mówiłam Wam w zeszłym roku w wakacje, bo je czytałam równocześnie, a dziesięć minut i trzydzieści osiem sekund na tym dziwnym świecie czytałam dwa lata temu w listopadzie. Jak tylko właśnie zobaczyłam, że wydawnictwo poznańskie wznowi wydanie Czarnego Mleka, to pomyślałam, że jest to strzał w dziesiątkę <laughs> i że ja chcę to przeczytać. Więc myślę, że po takiej luźniejszej powieści Anny Haber sięgnięcie właśnie po Czarne Mleko to będzie odpowiednie posunięcie, żeby zachować tą równowagę i jednocześnie też tutaj, jak wczoraj Magda wspominała, jest to książka, nie do końca jest to powieść, po prostu jest to książka, która najbardziej w sposób autobiograficzny przedstawia życie autorki i tego, jak radziła sobie z macierzyństwem, jakie myśli jej towarzyszyły i co czuła po porodzie. Na pewno będzie to bardzo przejmująca historia. Przedostatnia książka, po którą chciałabym jeszcze w tym miesiącu sięgnąć, jest to kolejna powieść z serii dzieł pisarzy skandynawskich. Tym razem jest to pozycja Karin Smirnoff. Pojechałam do brata na południe. Tutaj możecie zobaczyć okładkę, którą przełożyła Agata Teperek. Zostały wprowadzone małe zmiany, bo tutaj, gdzie zawsze był tylko tytuł, jest też podana informacja, kto przełożył. Jednocześnie też jest podkreślony tytuł, a nie tak jak w przypadku na przykład... Ohoho, czekajcie, sięgnę.
O, tak jak w przypadku Testamentu, tutaj pogrubione było nazwisko autorki. I jak już trzymam testament, to już może w sumie go tutaj też zostawię, bo kiedy czytałam opis tej książki, to tam było takie nawiązanie, że jeżeli podobało, że jeżeli podobał mi się testament, to ta książka porusza podobne kwestie i może mi się też spodobać, może mi przypaść do gustu. Jednocześnie jest to też takie połączenie testamentu z tą serią Jakobsena, którą czytałam i która bardzo mi się podobała. E, wszystkie, tylko Matka, Oczy z Rigela, Białe Morze i Niewidzialni. E, o wszystkich mówiłam tutaj na kanale i, i na pewno jeżeli widzieliście te filmy, to słyszeliście moje zachwyty, więc mam nadzieję, że w tym przypadku też tak będzie. E, zresztą każda książka, po którą sięgam właśnie z serii dzieł pisarzy skandynawskich, idealnie wpasowuje się w mój gust czytelniczy, więc <laughs> tym bardziej jestem spokojna, tak myślę. Zresztą ja znam swoje miłości książkowe, więc zawsze jakoś tak dobrze trafiam, jeżeli chodzi o, o książki, które sobie jakoś tak dobieram do T B R-u. I powiem Wam, że ostatnia książka, którą chciałabym przeczytać, jest to Godzina Wiedźm Alexis Henderson od wydawnictwa Kobiecego. To jak ta książka jest wydana. Zobaczcie tą wklejkę. Przecież to jest tutaj. Ja w ogóle chciałabym mieć taką tapetę. Ja troszeczkę boję się kolorów w mieszkaniu i dobrze czuję się, kiedy całe moje mieszkanie jest białe. Mam tylko jedną czarną ścianę i w łazience jest tylko taki fragment, gdzie są kafelki imitujące drewno, ale ogólnie bardzo dobrze się czuję, kiedy całe mieszkanie jest białe. Ale tak sobie ostatnio pomyślałam, że fajnie byłoby zrobić jedną ścianę właśnie albo w takie wzory, albo taką butelkową zieleń. <laughs> To tak wiecie, taki przerywnik <laughs> dekoracyjny. W każdym razie już dawno nie czytałam książki, gdzie byłyby wiedźmy, gdzie byłaby taka magia. Może czytałam Podpalaczkę, gdzie wiecie, jakby w Podpalaczce też był wątek magiczny, ale ktoś tutaj światłem się zabawił, ale to chyba tylko okno. W każdym razie, no Podpalaczka to jest jakby inny kaliber, tam jest położony nacisk głównie na przygodę, na akcję, a myślę, że tutaj też to będzie, ale z drugiej strony skupimy się na tym wątku właśnie jakby, nie umiałam znaleźć słowa, na tym wątku, który będzie związany typowo z wiedźmami, wiecie, taka inna magia. E, więc tak, to jest książka, którą też mam w planach i, i myślę, że więcej Wam też o niej, jeżeli uda mi się ją przeczytać, to opowiem Wam na Instagramie. E, Jeżeli chodzi o plany czytelnicze, książkowe, to to wszystko. Jeszcze planuję zacząć słuchać jakieś audiobooki, ale tutaj nie wybrałam, bo ostatnio skończyłam słuchać Wyspę Kobiet Morza, to już mogę Wam powiedzieć, bo to była książka, którą omawiałyśmy wczoraj na klubie książki, ale pomyślałam, że chciałabym teraz sięgnąć po coś innego.
Więc na pewno coś tam się jeszcze w tym T B R-ze znajdzie, ale tutaj jeszcze nie mam tego sprecyzowanego, więc Wam nie podaję. No i oczywiście cały czas wzrasta mi półka, właściwie już cało, mogłabym to w sumie tak nazwać, legimi hańby, <laughs> bo ja tylko zgrywam te książki na czytnik i ich nie czytam, bo mam zbyt wiele ciekawych książek i do recenzji, i, i w formie papierowej, więc sięgam najpierw po te. No i też dlatego wymyśliłam ten zakurzony maraton, żeby sięgnąć po książki, które od dłuższego czasu się u mnie kurzą, a jeszcze po nie nie <laughs> sięgnęłam. Kochani, jeżeli chodzi o następne spotkanie Klubu Książki, to będziemy rozmawiali o postaciach matek w książkach. To będzie taka pierwsza część, więc ogólna, tutaj będziemy mogli się wymieniać tytułami, dzielić swoimi spostrzeżeniami, a omawiać będziemy Papierowy Pałac. I ja jestem tak podjarana, wy tego nie widzicie, bo ja już dzisiaj jestem bardzo, no nie tyle co bardzo zmęczona, ale już te wszystkie emocje jakoś tak mi już opadły. <laughs> Jestem już taka jakaś wyciszona dzisiaj, ale chodzi mi o to, że, że bardzo cieszę się, że będziemy rozmawiały o Papierowym Pałacu, bo nasze rozmowy są zawsze takie bardzo inspirujące, a tam było bardzo dużo takich e, trudnych kwestii do poruszenia i, i mam wrażenie, że to będzie bardzo, bardzo ciekawe spotkanie. No i przede wszystkim, że dziewczyny przeczytają Papierowy Pałac i mam nadzieję, że zakochają się w tej książce tak samo jak ja. E, tak się chwyciłam, ja nie wiem dlaczego. Kochani, ja Wam bardzo serdecznie chciałam podziękować za to, że zechcieliście zobaczyć ten T B R. Koniecznie piszcie w komentarzach, jakie Wy macie plany czytelnicze, e, na którą z tych książek czekacie, żebym Wam opowiedziała na kanale. E, Jestem ciekawa, czy któraś Was wyjątkowo zaintrygowała. Także jeszcze raz dziękuję Wam najmocniej za uwagę, trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!